Dzień dobry, prezentacja mojej tokarki. Jak widać, tokarka jest mała, ale to jest tokarka profesjonalna, nie jakiś Chińczyk. Korpus żeliwny, konik M K jeden, Mors jeden, wrzeciono osiemdziesiąt, serce, czyli silnik. Tutaj mamy silnik asynchroniczny, klatkowy, zero przecinek siedemdziesiąt pięć kilowata, czyli pewnie gdzieś tak z trzy razy więcej niż ta tokarka potrzebuje. Sterowanie jednak zrealizowałem na zasilaniu jednofazowym poprzez falownik jedna faza na trzy fazy. Załączę zasilanie. Po załączeniu zasilania od razu załącza się oświetlenie tokarki, klasyczny start-stop silnika, obroty prawe lub lewe, prędkość obrotowa regulowana tym potencjometrem, e-stop i reset e-stopa. Po użyciu e-stopa należy go jeszcze zresetować. Mamy tutaj dwa gniazda na dwieście trzydzieści woltów. Ich zasilanie jest wtedy, kiedy jest zasilana również tokarka. No i prezentacja pracy. Ustawię obroty. Obroty są tak skonstruowane, że to, co pokazuje wyświetlacz, jest odzwierciedlone na wrzecionie. Tak to jest wyskalowane. Ustawię bardzo małą wartość prędkości obrotowej, dajmy na to czterdzieści dwa obroty na minutę. Tokarkę można sterować, tak to oprogramowałem, od czterdziestu obrotów w górę. Włączam zasilanie i jak widzimy tutaj tokareczka bardzo powoli się obraca. Zębatki są za przegrodą z pleksji. Widzimy, czy jest smarowanie, widzimy kondycję oleju i możemy zwiększyć prędkość obrotową. Ta prędkość jest tutaj regulowana do bardzo dużej wartości. Możemy osiągnąć, możemy osiągnąć nawet trzy tysiące siedemset obrotów na minutę. No, więcej nie chciałem ustawiać ze względu na to, że samo wrzeciono jest do trzech tysięcy obrotów na minutę. Długość samej tokarki to zaledwie siedemdziesiąt osiem centymetrów.
I tutaj jeszcze należy zwrócić uwagę, że mamy wszystkie rzeczy, które je-, są również w profesjonalnych, większych tokarkach. Mamy tutaj skrzynkę Nortona do ustawień prędkości posuwu pod różne gwinty. Mamy gitarę do gwintów. Przelot jest osiem milimetrów tutaj na tej tokarce. Ja akurat nigdy nie realizowałem tutaj, e, gwintowania na tej tokarce, ona jest zbyt mała, żeby tutaj się kusić o jakieś większe gwinty, więc, e, na, założyłem tutaj posuw za pomocą silnika prądu stałego, jest zasilacz. No i dzięki temu, jeżeli zapnę sobie tutaj support, to mogę za pomocą tego przełącznika tutaj no, robić sobie automatyczny posuw zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. Prędkość tego posuwu jest regulowana tym potencjometrem. W prawo, w lewo. Bardzo ładne powierzchnie można uzyskać, bardzo powolny posuw można uzyskać tutaj i, e, zaraz to zresztą zademonstruję. Ciekawostką jest możliwość zmiany obrotów w trakcie pracy tokarki. Ja tu przyspieszę do pięciuset obrotów, proszę zobaczyć, pięćset obrotów i zmieniam obroty z prawych na lewe. Tokarka najpierw się zatrzyma, a następnie zacznie obracać się w lewo. Teraz zmiana obrotów w prawą stronę, to samo. Proszę bardzo. Tokarka zatrzymuje się natychmiastowo po naciśnięciu przycisku stop. Zatrzymanie tokarki jest ekspresowe, natomiast rozruch jest z pewnym opóźnieniem. Ja jeszcze raz zatrzymam. Proszę spojrzeć, jakby był hamulec. Jest to zrealizowane poprzez falownik i wyhamowanie na rezystorze. Ciekawostką jest również to, że do tokarki mam tutaj oprawę do najpopularniejszych tulejek E R trzydzieści dwa. Ona jest pod ten zabierak zrealizowany. Wystarczy odkręcić tutaj trzy śruby, przykręcić sobie tą oprawę do tulejek i mamy bardzo precyzyjne i nie niszczące powierzchni zamontowanie danego materiału, który byśmy chcieli jakoś obraza-, obrabiać. D R O zrealizowałem za pomocą suwmiarki przykręconej tutaj na stałe.
I możemy teraz regulować z dokładnością no, do pojedynczych setek zbiór naszego materiału, tak aby to wszystko było bardzo wygodne i bardzo precyzyjne. No, oczywiście można ten elektryczny posuw tutaj odpiąć i nadal korzystać z gitary do gwintów. No, może mała demonstracja. Zobaczmy, jak to tu będzie wyglądało. Odkręcam sobie mój, odkręcam sobie mój, moje wrzeciono. Założę kawałek stali, to żeby nie demonstrować na jakimś aluminium czy też mosiądzu. Ta tokarka bezproblemowo sobie radzi nawet z materiałem nierdzewnym, przy czym mówimy zawsze o niezbyt dużych średnicach. Do tego uchwytu, który jest tutaj, jest pełen komplet, pełen komplet szczęk, prawe, lewe oraz, czego nie ma w wielu innych miejscach, szczęki miękkie, które można wykorzystać. No, cała masa noży, noże płytkowe, kieł, no, także oprawa wiertarska, płytki do noży płytkowych, dwa komplety. Tutaj można sobie te płytki zmieniać w tych nożykach, które mamy tutaj w tym miejscu bezproblemowo. To wszystko pasuje. Tak samo ten kieł z morsem jedynką, to pasuje do tego konika, który jest tutaj. Ok, po założeniu materiału ustawię tutaj dla tej tokarki siedemset obrotów na minutę. Proszę zobaczyć. Teraz wezmę, dojadę do mojego materiału najpierw za pomocą tutaj korbki ręcznie. Włączam sobie, włączam <laughs> sobie moją tokarkę i dojdę tutaj do delikatnej, małej zbiórki. Ok, mam. I teraz wyzeruję sobie swoje D R O i ustawię zbiórkę dwudziestu pięciu setek, tak żeby ten materiał, który jest tutaj, zebrać o pół milimetra. No bo wiadomo, że w tej sytuacji, jeżeli ja ustawię dwadzieścia pięć setek, no to zbieram i z jednej, i z drugiej strony. Ustawię jakiś niezbyt duży posuw. Włączam tutaj sobie moje obroty materiale. Teraz zrobimy zbiórkę. A, zapnę oczywiście support. O, poruszyłem supportem. Jeszcze raz dwadzieścia pięć setek. OK. No i mamy zbiórkę stali. Odjeżdżam od materiału. Niestety pracuję jedną ręką, drugą trzymam telefon. Zatrzymajmy. Powierzchnia. Wiór wstęgowy. No, tokarka jest naprawdę mała, to jest zaleta i wada. E, no mała wejdzie wszędzie. Zasilanie dwieście trzydzieści woltów zmieści się w każdej piwnicy, komórce, nawet w mieszkaniu. E, no wada, no duży może więcej, normalna sprawa. E, co jest do tokarki? No tak mogę pokazać. To jest ten osprzęt plus poprawka do tulejek E R trzydzieści dwa. To są takie najpopularniejsze tulejki, które znajdziemy wszędzie, bezproblemowo, w każdym sklepie. Jedne z najtańszych tulejek, które można do tego wykorzystać. No, D R O na suwmiarce można jak najbardziej odkręcić, aby konikiem podjechać bliżej. Konik tutaj działa.
Także otwory w osi bezproblemowo, także do wykonania. Sam stolik jest na kółeczkach, ale z blokadą. Oczywiście można tutaj na nóżkach podnieść tokarkę nieco do góry, aby kółka były w powietrzu. Wtedy nic nie będzie biegało po całym garażu albo komórce w czasie pracy takiej tokarki, chociaż ona jest elegancko wyważona. No zdecydowanie na pewno ma gdzieś tam lepsze wykonanie niż, niż popularny O S jeden. Bardzo małe obroty pozwalają na przykład nawijać cewki. Dziękuję.